Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam i o zdrowie pytam. Spotykamy się tu dzisiaj na pierwszej tygodniówce października. Tak jest, pierwsza tygodniówka października będzie z wykorzystaniem tosiakowych naklejek. Czekajcie, bo ja tutaj odłożyłam je sobie, ale mam wrażenie, że zrobiłam jakiś bałagan straszny. O, mam tutaj tosiakowe naklejki, różne, przeróżne, wszystkie nowości. Nowości te, które już są w sklepie, nie jeszcze te nowości, nowości, bo najnowszy zestaw, który pojawi się w sklepie, to będzie taki zestaw, o, taki piękny, figowy, z czym? Z fioletowymi takimi różnymi dodatkami, więc będzie się działo, więc jego sobie odkładam. To też odkładam, nie wiem dlaczego mi to tutaj zostało. Będę potrzebowała dni tygodnia, aha, nie dni tygodnia, dni miesiąca i kalendarzy. Ja, słuchajcie, korzystam nadal z Devangari, także październik powstaje w notesie Devangari, tym o grubszym papierze w formacie B5. B5, B5. I wiecie, co ja potrzebuję? Potrzebuję, nie przygotowałam sobie, oczywiście klasycznie, no bo jakżeżby to mogło być inaczej, nie przygotowałam sobie kalendarzyków i osiek sobie nie przygotowałam. Mam tu jakieś resztki osiek, ale słuchajcie, no nie wypełniałam ich jakoś intensywnie, więc pomyślałam, że dam sobie jeszcze szansę w październiku, na tyle, na ile mi tutaj ich starczy. No i zobaczymy, jak to w październiku będzie wyglądało. Jeżeli październik będzie wyglądał tak jak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, brakuje mi jednego. Jeżeli będzie wyglądał tak jak... A nie, dobrze. Czekajcie, bo ile ja tygodni? Raz, dwa, trzy, cztery tygodnie potrzebuję, bo tego nie będziemy robić, bo ten będzie w następnym tygodniu, no w sensie w następnym tym. Czyli potrzebuję czterech. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Jeżeli będzie to moje wypełnianie osiek wyglądało tak jak w tym miesiącu, to już w przyszłym miesiącu nie będzie osiek. <laughs> Więc generalnie plan jest taki, że będę korzystała z romantycznych akwareli, z tego zestawu, na zmianę, bo tak sobie pomyślałam, że skoro mam dwa zestawy miesięczne, na zmianę z jesiennymi dyniami, więc dwa będą takie, dwa będą takie, dzięki czemu będę miała, wiecie, różnorodność w bujo, co w sumie bardzo mnie cieszy. Może uda mi się pokorzystać z kolekcji Bedtime Tales od Scrap Boysów. Bardzo bym sobie tego życzyła, ale jak wyjdzie, to zobaczymy, bo ostatnio mnie tak jak wiecie, w stronę naklejek ciągnie i głowy sobie odciąć nie dam, że Że wiecie, skończy się na czymś więcej niż na naklejkach. Dobra, to to już mamy. Czego ja jeszcze potrzebuję? W miarę równy kadr jest. Dobra, no to co? Pierwszą tygodniówkę zrobimy sobie tą romantyczną, więc przygotuję sobie tutaj te romantyczne rzeczy. Aha, i może to bym tutaj też wykorzystała. Romantyczna, romantyczna, to też do tego i to, i to. To jest dużo tego, naprawdę dużo. I to, i to. To już raczej do jesiennej. Alicja mi tutaj się nie przyda, to na Halloween. To jest już do tej jesiennej. To jest do tego. Ja to sobie tak, wiecie, porozkładam, żeby się już nie gubić tutaj w zeznaniach, że tak powiem. Pierwsze sobie zrobimy właśnie Romantico. Romantyczne dni miesiąca i dni tygodnia. Dobra, to mamy. To mamy. Czy jest tutaj coś, jakiś taki motyw przewodni, który bym sobie ogarnęła? No jest tu aż za dużo motywów przewodnich, które mogłabym sobie ogarnąć, aż ciężko się zdecydować. To jest zawsze największy ból, nie? Że jakby na co tu się zdecydować, jak wybór jest za duży. Dobra, ale jakoś to ogarniemy. Czy jest tutaj gdzieś w pobliżu mój ulubiony zakreślacz? Czy go zaginęłam w akcji? Klasycznie już. Jest, dobra. Mój ulubiony zakreślacz to jest ten zakreślacz Pearl Rose z Faber-Castell, więc myślę, że nim sobie będę tutaj coś tam tworzyła. Pierwsza tygodniówka. Potrzebujemy ją sobie gdzieś wkiełbasić. W sensie potrzebuję tego kalendarzyka. Dobra, i myślę, że tak. To zaczniemy sobie od kalendarza. Kalendarz byśmy sobie jakoś tak gdzieś w miarę na środku dały, myślę. Jezu, nie mogę się zebrać. A może bym w te ptaszki poszła w tej pierwszej tygodniówce? Poszłabym w pierwszej tygodniówce w te ptaszki. O, tak na niebiesko może właśnie. A w tej drugiej tygodniówce bym poszła w te... Te mnie korcą, wiecie, z tą baletnicą. Totalnie mnie korcą i wtedy tą myszkę i te róże bym wykorzystała. <laughs> Dobra, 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 dobra. Zupa z bobra. Lecim. Nie ma co przedłużać. Bierzemy filiżanę. Filiżanę sobie damy tak tutaj. Czekajcie, czy wy widzicie wszystko? Widzicie wszystko. Filiżankę sobie damy może jakoś tak tu. O, nie będę już jej przecinać, bo to taki, wiecie, mały dzióbek tylko, to nie ma sensu. Dobra, mamy filiżankę. Tu sobie damy kalendarzyk. Ech, mocny klej.
Tutaj sobie damy kalendarzek. I to można odłożyć, bo już się tutaj nie przyda. I dookoła tego bym sobie dała te kwiatuszki niebieskie. O. No pięknie, te gałązki są naprawdę prześliczne, powiem Wam. I to jest pierwszy tydzień i to będzie ten tydzień trzeci, dziewiąty, bo te dwa dni początkowe dołożyłam do poprzedniego tygodnia, więc tutaj już ich nie muszę dokładać. I to jest, słuchajcie, tydzień, podczas którego jak Wy to oglądacie, to ja jestem w Poznaniu. No mam taką nadzieję, bo ostatnio te moje plany, to powiem Wam, że tak wywałkowują się po prostu na bieżąco. Więc mam nadzieję, że jestem w Poznaniu. I jak Wy to oglądacie w sobotę, to jestem na targach, na zlocie w zasadzie. I będę na warsztatach u Scrapkate, więc super. A później po zlocie idę jeszcze na PGA, bo okazuje się, że w Poznaniu w tym samym dniu jest Poznań, tak to się nazywa? Poznań Game Area. Tak mi się kojarzy, że to się tak nazywa. Ja zawsze chciałam na to pójść. No i się okazało, że jest, więc w ogóle szanowny ze mną jedzie i mam nadzieję, że uda mi się zdążyć jeszcze tam się wkiełbasić. W ogóle tak ładnie wygląda, nie? Bardzo ładnie. A może bym sobie tym zakreśliła? Czy tym się w ogóle da zakreślić, myślicie? Nie, bo to jest takie dosyć, dosyć nie bardzo, chociaż w sumie... A, bo ja nie chciałam robić zakreślaczy, bo mi na tym musiałabym długopisem znowu... A, mogę długopisem pisać, dobra. Nie. Ale tym będzie brzydko wyglądało. Czekajcie, ja sobie zaraz zobaczę, czy mam jakiś zakreślacz taki... O, mam tego. Mam tego mojego Tombowa. A, czekajcie. O, ideolo. Dobra, nim sobie weźmiemy. Dobra, i to będzie ten trzeci, dziewiąty. Więc ja właśnie w piątek jadę, w piątek idziemy jeszcze na koncert na tym PGA, w ósmego idziemy, znaczy ja idę na targi te moje, na zlot. Tam planuję porobić zakupki jakieś, więc mam nadzieję, że... Znaczy inaczej, mam nadzieję, że nie wydam za dużo. A jeżeli wydam, to nagram film <laughs> z przeglądem zakupków, że tak powiem. Ale trzymajcie kciuki, żebym jednak no, nie za dużo wydała. Dobra, i lecimy tak. Tu będzie trzeci. I to jest poniedziałek. Powiem Wam, że te dni miesiąca są obłędne. No tak mi się podobają te dni miesiąca w tych ramkach.
Że to szok. Poczekajcie, poniedziałek, wtorek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. I znowu mi na weekend zostanie niepotrzebnie dużo. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Może w ten sposób. Poniedziałek, bo wiecie, ja tak muszę sobie to rozkminiać, bo ja za każdym razem robię tak, że <laughs> mam za dużo miejsca w weekend, a w weekend aż tylu planów nie poczyniam, że tak powiem. Więc też nie ma sensu mieć aż tak dużo miejsca na weekend, nie? Piąty, wtorek, środa, środa, szósty, czwartek. Już sobie dokleję to do końca. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Powiem Wam, że bardzo mi się podobają te tygodniówki teraz. Są takie bardzo proste, bardzo naklejkowe. Powiem Wam, że tęskniłam za takimi tygodniówkami. Ostatnio takie wybajeżone były i potrzebowałam odmiany. No i wiecie, nowy notes, nowa ja. Jakoś tak ewidentnie za każdym razem jest tak, że jak zaczynam nowy notes, to od razu jakieś, wiecie, nowe potrzeby się pojawiają. Jak tamten zaczęłam, to potrzebowałam właśnie papierów i w ogóle. A teraz pchi, papiery. Naklejki mi wystarczą. A mi się pozmieniało, co? Mega. Ale widzę po komentarzach, że Wam się podobają te tygodniówki. No, tylko tyle, że te filmy są dosyć krótkie przez to. No bo, no wiecie, poprzyklejanie trochę naklejek pod tym względem... Czemu mi się to odkleja, dziadostwo? No to rzeczywiście no, zajmuje mniej czasu niż ogarnięcie tego papierami. No ale też dzięki temu widzicie, że nie trzeba mieć nie wiadomo jak dużo czasu, żeby móc sobie bujo ogarniać, nie? Ja tak sobie tutaj patrzę, żebym sobie tutaj wkiełbasiła. Wkiełbasiłabym sobie tutaj. O. Pana ptaka, a w zasadzie panią ptakową chyba. I tutaj damy jakiegoś takiego gałązka. I jeszcze damy tutaj takiego gałązka. No, wygląda chociaż jakby robiła. <laughs> A, no cóż. No cóż, no cóż. Dobra, czekajcie, ja tu sobie może teraz ponamaluję sobie. A, i zapomniałam o tych ośkach. Dobra, to tu będzie bez osiek po prostu. Trudno się mówi. Tak. Tak. No i ten niebieski jest taki Bardzo mało intensywny, zwłaszcza w porównaniu z tym żółtym z poprzedniego tygodnia, poprzedniego miesiąca w zasadzie. Tam było przecież bardzo intensywnie, a tutaj taka miła odmiana. Czy miła? No odmiana przede wszystkim. Dobra, ja tu sobie właśnie porobię te miejsca, dzięki czemu będę mogła zobaczyć, gdzie tu jeszcze coś sobie powdziubiać, bo myślę, że jeszcze coś sobie na pewno powdziubiam. No jaram się z tymi tygodniówkami, no <laughs> co mam wam dużo mówić? Jaram się straszliwie, bo są takie, no nie wiem jakie, takie jakich potrzebowałam ostatnio. Ciekawa jestem właśnie, czy wy też tak macie, że tak potrzebujecie zmian w kontekście bujo? Czy to jest tak, że jak się już przypniecie do czegoś, to już jesteście temu wierne? Bardzo jestem ciekawa. Dajcie znaka. Dajcie znaka, moje miłe. Tu sobie damy to. Weźmiemy sobie tutaj różiczkę. No i te różyczki są takie piękne. Aha, bo ja tutaj nie dojechałam do końca. Może bym tą stronę sobie chociaż dorobiła. No i właśnie, te tygodniówki przez to, że są takie proste, no to no robi się je sprawnie, nie? Nie mam tutaj czasu, żeby wam porozpowiadać się na jakieś tematy. Mogę wam właśnie tylko powiedzieć, że właśnie jestem dzisiaj w Poznaniu i mam nadzieję, że będzie super ekstra fajnie. Znaczy na pewno będzie super ekstra fajnie. Jestem tego w 100% pewna. A w niedzielkę, w sensie jutro, no bo wy to oglądacie w sobotę, idę jeszcze na koncert w Warszawie. To wcześniej było kupowane, zanim w ogóle ten zlot się, że tak powiem, okazał. Idziemy, słuchajcie, na koncert muzyki filmowej chyba. Taki, wiecie, koncert symfoniczny, orkiestry symfonicznej. Ja nigdy na czymś takim nie byłam. A zapowiada się całkiem sympatycznie. To będzie w ogóle, wiecie, drugi koncert w tygodniu, co jak na mnie, osoby, która nie chodzi za bardzo na koncerty, no to wow. Co oznacza, że w październiku będę na 3 koncertach. <laughs> Wow. <laughs> Ale krzywo. Klasyczek. No więc jak na mnie to jest w ogóle bardzo duży wyczyn, bo ja to koncertowa generalnie nie jestem, a w październiku właśnie będę na 2 takich koncertach orkiestrowych, w sensie z orkiestrą symfoniczną, nie wiem jak to się mówi, nie jestem jakimś bywalcem. Mam straszną ochotę na tą latarenkę gdzieś się tutaj wdziubić. Jeszcze nie wiem jak i gdzie, ale bardzo bym chciała gdzieś ją tutaj, muszę ją po prostu tutaj tak, o tutaj ją tak. Piękne są te latarenki. Się zastanawiam, czy całego arkusza z takimi latarenkami jakoś nie wymędrkować. Możecie mi napisać, czy chcecie.
Jakbyście chciały, to się wymyśli coś. I co, jeszcze bym tą latarenkę gdzieś z drugiej strony tutaj wdziubiła może? Tą drugą. Bardzo mi się te latarenki podobają. Mają jakiś taki urok, nie? Może tutaj, w poniedziałku? O, zacnie, zacnie, Tosiu, zacnie. <laughs> Tosia jest z siebie zadowolona. Czekajcie, to teraz tych niebieskich trochę powdziubiajmy. Może. No, więc jak na mnie, to powiem Wam, że dwa koncerty, no trzy koncerty w jednym miesiącu to jest w ogóle hardcore. Zwłaszcza, że dwa takie symfoniczne, no to już w ogóle jakby totalnie nie w moim stylu, w sensie no nie zdarza mi się to zbyt często. Generalnie mi się to po prostu nie zdarza. No a pod koniec miesiąca na Backstreet Boysów, ale to pewnie jeszcze będę Wam opowiadać o tym. Akurat o tym, <laughs> no bo wiecie, to jest jedno z najważniejszych wydarzeń tej jesieni, wiecie, zloty zlotami, ale no Backstreet Boys to jest takie moje marzenie z dzieciństwa jeszcze. Na tym poprzednim koncercie, który był, powiem Wam, że już mi się podoba, chociaż brakuje mi tu jakiejś takiej ramki. Brakuje mi jakiegoś takiego domknięcia. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Możecie nie wiedzieć, bo ja tak mówię, jakbym sama nie wiedziała, o co mi chodzi. Może bym sobie jakimś takim tym gelatosem na przykład. Czekajcie. Bo to są te distresy crayonsy. Jakby tak taką rameczkę nim zrobić, to może nawet miałoby to jakiś potencjał. Czekajcie, spróbujmy. O, no, ma to potencjał. Dobra, to ja sobie to przelecę tak tutaj dookoła. No nie chcę robić jakiegoś takiego bardzo ciemnego, ale no brakuje mi tu czegoś takiego na domknięcie. Ewidentnie. A że nie robię ramek wokół dni, no to zrobię sobie taką całościową rameczkę. Może trochę się tu uda też rozetrzeć, to tak wiecie, zawsze weselej. Teraz zobaczymy, co to z tego wyjdzie. To jest taki Distress Crayon Tattered Rose Color, jeden z moich ulubionych kolorów w ogóle Timo Holzowych, że tak powiem. Bardzo lubię ten kolorek, on jest taki nieoczywisty. O, git, lepiej. Troszeczkę porozcieram może. Zobaczymy. No ten pastelowy jest taki, w sensie ten pastelowe rzeczy naklejkowe są takie bardzo, bardzo delikatne. Więc jak ktoś lubi pastele, to myślę, że jak znalazł. Ja sobie kawki łyknę.
Ale brakuje mi tu czegoś, wiecie? Mam takie poczucie, że czegoś mi tu brakuje. W sensie mam wrażenie, że ten zakreślacz jest za jasny po prostu. I że to mnie tak rozprasza. No ale nic, no na to to już nic nie poradzimy. Ewentualne to, co mogę zrobić, to teraz będzie bardzo kontrowersyjne to, co zrobię, bo zrobię takie fifraki. O. Oczywiście, że sąsiedzi muszą teraz trochę powiercić, ale nie, no takie wiercenie to myślę, że damy radę. Czekajcie, zrobię sobie takie fifraki i mam nadzieję, że to jakoś poprawi mi tutaj. No tak ciekawiej od razu. Dobra, fifraki nie były złym pomysłem. Jeszcze sobie myślę, że zrobię sobie takie, o, takie dziubeczki w różnych miejscach. Nie wiem, takie jakieś takie, nie wiem, paskokropki. <laughs> Paskokropki. O, tu sobie tak porozcieramy, tak żeby, wiecie, coś tutaj się działo więcej. Zawsze to coś tam, jakieś dodatkowe grzmoty, bajeroty. I zastanawiam się, czy jeszcze naklejek nie powklejać, bo mi tak... Wiecie, ja się już tak przyzwyczaiłam do tego, że te tygodniówki są takie intensywne, takie, no takie pełne wszystkiego przez te papiery, że teraz jak mam właśnie tak delikatnie, spokojnie, czysto, to aż mi dziwnie. <laughs> Aż mi dziwnie. No ale nic to, trzeba się do tego przyzwyczaić. Słuchajcie, ja bym to tak zostawiła, żebym tutaj nic nie dokładała. Jak się to uzupełni, wiecie, długopisikiem i będzie pouzupełniane, to będzie i tak jeszcze więcej się działo. Więc ja to tak zostawiam. No i co? No i żegnam się z wami. Pierwsza tygodniówka zrobiona. Jak widzicie, poszło ekspresowo. Nie wiem, ile ten film trwa, ale mam wrażenie, że z 10 minut maksymalnie. No ale tak to wygląda. Jak się robi szybkie takie tygodniówki, a obecnie właśnie takie robię, no ja nie będę, wiecie, zmuszać się do robienia wybajerzonych, jak obecnie mam jakby chęć na robienie takich prostych, więc no oglądacie takie proste. Mam nadzieję, że wam się podoba. No mi się podoba bardzo. Jest tak bardzo, bardzo delikatnie, bardzo, bardzo spokojnie, tak minimalistycznie wręcz bym powiedziała. <laughs> Ale jednak nie za bardzo, nie? No, więc zobaczymy, co wyjdzie w kolejnym tygodniu. Ściskam Was bardzo mocno. W tym tygodniu nie było live'a z kalendarzem. Nie kalendarzem, tylko albumem halloweenowym. Ale to nie przypadek, po prostu przed wyjazdem teraz było dużo rzeczy do zrobienia i musiałam się ogarnąć, więc nie zdążyłam tego zrobić. Spotkamy się prawdopodobnie 13 na live'ie halloweenowym i będziemy później sobie w czwarteczki już go dociągać. On powinien pójść jakoś w miarę sprawnie, więc nie spodziewam się, żeby aż 4 jakby spotkań było nam potrzeba na to. Myślę, że w trzech się spokojnie wyrobimy. Znaczy ja się wyrobię. Więc nie było, nie było, wiem, <laughs> ale będzie, więc na luziku. Dobra, no dobrze, to bardzo Wam dziękuję, ściskam mocno i pa, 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 pa.